Mówię po kolejnej. Siedzi.
Tomku, Puchar Warty bez Ciebie nigdy nie będzie już taki sam. Proszę o zabranie głosu kolegę Daniela Kasprzaka.
Witam wszystkich. Ten tegoroczny Puchar Warty będzie wyjątkowy z innych względów, ponieważ nie ma tutaj naszego przyjaciela Tomka Jasiówskiego, osoby, która zawsze witała Was uśmiechem, żartem. Nie ma go fizycznie, ale będzie tutaj z nami. Uczciliśmy go minutą ciszy, ale ta cisza nie wiem, czy do niego pasuje, słuchajcie. Bo Tomek się zawsze śmiał, był pełen energii. I pamiętajcie jedno, że jeżeli złowicie dzisiaj jakąkolwiek rybę na Warcie, będziecie na innych rzekach górskich w naszym okręgu, na Wiercicy, na Juliance, przez wkład pracy i miłość do tej naszej pasji, którą Tomek posiadał i umiał zarażać innych, to w każdej z tych ryb będzie cząstka jego. Ja chciałbym, żebyśmy Tomka jeszcze pożegnali w inny sposób. Oprócz tej minuty ciszy. Bo ta cisza, wydaje mi się, że do niego naprawdę nie pasuje. Włosi mają taki zwyczaj, że swoich zmarłych, zasłużone osoby żegnają oklaskami. Tomku, dziękujemy za wszystko i za nic.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam na Pucharze Warty. Dzisiaj chodzę z siatką na motyle. Takie coś jest to spowodowane tym, że mamy tutaj bardzo wysokie brzegi. I właśnie tak jak na przykład tutaj. I ten zasięg trzeba mieć jak największy.
tego podbieraka, więc wziąłem podbierak łódkowy typowo. Zobaczymy, może gdzieś tutaj coś będzie stało bliziutko. No, tak już chodzę od dłuższego czasu i niestety ani kontaktu z rybą. To wiem, że chłopaki jakieś pojedyncze sztuki mieli i to w sumie tyle by było. Dzisiaj mamy dzień pierwszy, muchowy. Jutro będziemy mieć dzień drugi, spinningowy. I przeważnie to wygląda tak, że na tych spinningowych zdecydowanie więcej ryb pada niż muchowych, ponieważ mamy zakaz brodzenia i nie jesteśmy w stanie też tych much odpowiednio podać na dalsze odległości i tak dalej. Może jeszcze też powiem nieco odnośnie strategii na dzisiejsze łowienie i sprzętu, ponieważ jest to troszeczkę inny sprzęt niż zazwyczaj możecie u mnie zobaczyć. Mianowicie wędka w klasie siódmej. Specjalnie nie brałem jakichś nimfówek i tak dalej, ponieważ byłem na tej rzece wcześniej i widziałem, jak wyglądają te brzegi, akurat nie na tym odcinku, ale ciężko byłoby z dłuższą wędką operować. Na tych wcześniejszych ujęciach pewnie widzieliście, albo zaraz zobaczycie. Więc właśnie to jest to, wędka 9-stopowa. Do tego teraz żyłka, ale jeszcze jakbym znalazł jakąś taką płań większą, ewentualnie tak jak od tamtej strony bym szedł, to skusiłbym się skorzystać z linki. Najpierw myślałem, żeby wziąć linkę tylko intermedium i łowić na intermedium, ale ze względu na ilość zaczepów, jakie tutaj występują, to raczej nie byłoby trafione rozwiązanie. O kurczę, spadła mi ryba. Ciekawe, co to było. Ciekawe, czy płoć, czy pstrąg. Dobra, była jedna, to jeszcze raz tutaj przytrzymamy, może jeszcze poprawi. Chociaż nie sądzę. Kurczę, szkoda. O, było znowu puknięcie.
Też dodatkowo wziąłem linkę z Kagita i pływającą. I zobaczymy, jak będę schodzić, to może w takich miejscach bardziej dostępnych po prostu będę schodzić z linką i kilka razy jeszcze rzucę linką, ale zobaczymy. Tutaj ładnie kręci. Jak widać, ryba była, ale zaczepy też są. Już pewnie, kurczę, spłoszyłem tą rybę, schodząc tam po... Dobra, to wrzucimy to w ten wir. Jakoś może w ten sposób. Widać, jak tutaj mamy prąd wsteczny. I w tym prądziku widać, że stoją ryby, ale ile ich tu było i co to było, czy to były płocie, czy pstrąg, trudno powiedzieć. No i teraz mamy zaczep. I mamy po muszce. Dobra, mucha odstrzelona. No szkoda. Czyli tutaj mieliśmy muchę piankową z kuropatwą. Założymy tą samą muchę, bo jeszcze jedna mi taka została. I pójdziemy sobie kawałek wyżej. Najwyżej jeszcze zaglądniemy tutaj przy powrocie. Zostało około 50 minut łowienia, więc myślę, że na spokojnie zdążymy jeszcze raz tą miejscówkę obłowić. Rójki się zaczęły i tych muszek od groma lata i mnie cały czas obsiadają. Dzisiaj tutaj teraz jesteśmy na relacji muchowej. Oprócz tej relacji jeszcze Piotrek z kanału z Wędkarskiego Pudełka będzie robić relację spinningową, więc gdzieś tutaj Wam się wyświetli ten film, ewentualnie też macie link w opisie, więc zachęcam serdecznie i zapraszam do oglądania. Zobaczymy, jak tam chłopaki jutro połowią. No ale tak tutaj trochę odważnie do tej wody podszedłem, ale w razie jakiegoś wodnego potwora chciałbym nie mieć super problemów z dojściem do wody i z jego podebraniem, tak żeby też niepotrzebnie nie puszczać ryby z muchą w pysku, w razie gdyby się zerwała. Chociaż ta woda też jest na tyle trącona, że nie wiem, czy te ryby mnie widzą, czy mnie nie widzą. Cień pewnie jakiś rzucam.
Siedzi. Ale kurczę, go nie dociąłem za bardzo. Kurczę, gdzie on idzie? No i teraz na hama go będę ciągnąć, bo nie mam tutaj jak nim operować. Kurczę, puścił. No, takie uroki, ale przynajmniej był kontakt z rybą. Nie wciąłem w ogóle tej ryby. Uderzyła znienacka i była lekko chycona, a też tutaj nie miałem jak jej w dół puścić i jej zmęczyć. Ciekawe, na którą muchę. Wydaje mi się, że na skoczka, ale tutaj niestety ręki sobie nie dam uciąć. Że dzisiaj zerwałem tyle tych much, że to się w głowie nie mieści. Coś koło 20 sztuk lekko poszło. I teraz łowię tak naprawdę głównie na te muchy, na które wcześniej nie łowiłem. Znaczy, które właściwie gdzieś tam przez zimę powiązałem i nie miałem jeszcze czasu ich wypróbować. Więc fajnie byłoby wiedzieć. Nie, kurczę. O, dobra. Ładne miejsce mamy z drugiej strony. Spróbujemy jakoś przejść na drugą stronę, tam będzie wtedy łatwiej też przy powrocie jeszcze poobrzucać. Kurczę, coś mi tu uciekło. Spod samych nóg. No tutaj też mamy głęboko, bo dna nie czuję muchami. Fajne jest w tej rzece to, że jest dużo pozwalanych drzew. I nie są one powybierane z tej wody. Dzięki temu te ryby mają tutaj łatwiej. Chociaż nie można powiedzieć, żeby miały łatwo. No, fajny mostek, fajny. Ale się jakoś nie pokuszę, żeby nim przejść. Albo branie, albo zaczep.
No i oto tym miłym akcentem zakończyliśmy łowienie. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Jesteśmy po zawodach, właściwie już zaraz przed wynikami. I może byśmy zrobili sobie takie krótkie podsumowanie, ponieważ tak jak było wcześniej zapowiadane, dzień muchowy relacjonuję ja, dzień spinningowy Piotrek z kanału z Wędkarskiego Pudełka. I teraz tak, jak tam dzisiejsze wyniki? Bo już zaglądałeś chyba i wiesz, jak to wyszło mniej więcej, jeśli chodzi o ilość ryb i tak dalej.
No witam. Powiem wam tak, no muchowy Puchar Warty już za nami. Jeżeli chodzi o ryby, powiem, że w tym roku dopisały one nawet nie średnio, słabo bym powiedział. <laughs> Na 40 zawodników, niespełna 40 zawodników, no zgłoszono 10 chyba ryb zostało zgłoszone. Zaraz się dowiemy na odprawie dokładnie. Jestem szczęśliwcem, któremu mu się udało ponoć największą jeszcze złowić.
Gratuluję. No bo kolega miał falstart, dlatego.
Dlatego, mimo tego, że tylko przez półtorej godziny łowiłem. Dlaczego dzisiaj takie słabe wyniki? Trudno mi jest powiedzieć. No słuchajcie, czasami jest tak, że na Pucharze Warty każdy zawodnik potrafi złowić jedną, dwie, trzy, cztery, czasami kilka ryb.
Znaczy tutaj, znaczy ryby dzisiaj dopisywały w miarę, bo szło ogólnie je złowić. Ja miałem w sumie jedną na kiju, taką około 40 i poszła. Jedna mniejsza, nie wcięta w ogóle, bo wyszarpałem muchy, jak wyciągałem, to uderzyła. I też jak z chłopakami na obiedzie rozmawiałem, to też ogólnie dużo osób miało, ale nie wygrało walki, więc ogólnie ryb trochę było. No i też płotka jakaś się trafiła. Czy co to tam było, nie?
Także wiecie, no to są ryby. Czasami nasi stali bywalcy wiedzą, bywalcy Pucharu Warty, że czasami naprawdę tych ryb idzie połowić do przysłowiowego bólu ręki. No czasami no są dni słabsze.
Mhm.
Także mówię,
A dzień jutrzejszy jak przewidujesz mniej więcej?
jutro mamy spinningowy Puchar Warty. Uczestników jest zdecydowanie więcej. Może nie dwa razy, ale znaczna liczba ta uczestników jest większa od tego muchowego pucharu.
Mhm.
No i nie ukrywajmy, spinningiści łowią zawsze więcej ryb.
Mhm.
Być może dlatego, że ta rzeka nasza sami technicznie jest, dla muszkarzy jest...
No, technicznie ogólnie dla muszkarzy jest masakryczna.
A, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
No, zapraszamy do nas.
Ale zdecydowanie na spinning <laughs> bywałem, także, ale skorzystam z zaproszenia.
Na memoriał 22 Lipca, jeśli się nie mylę, memoriał Zdzicha jest rozgrywany.
To tak muszę zaplanować wakacje, żeby w tym roku być znowu u was.
No obowiązkowo.
A tak jak mówię, spinningiści zawsze mieli lepsze wyniki, ponieważ no, rzeka jest trudna technicznie i na spinning zdecydowanie jest łatwiej i efektywniej operować, więc...
Mhm. Tak, no i całą rzekę możesz przełowić, bo jak na przykład tutaj no jest problem jednak z tym rozrzuceniem, zresztą tak jak widzieliście tam na ujęciach, to trochę wypikane na pewno będzie.
Ale rybki, tak jak mówię, no moja miała 52, kolega też miał około 50, wiem o rybach, które nie zostały złowione, a też miały około 50 cm, także ryby są, ale nie zawsze, co się przekonaliście około 2 tygodni temu, że nie zawsze po prostu one chcą współpracować, bo dzień przed naszym przyjazdem naprawdę z informacji, które mamy, ludzie świetnie połowili.
Mhm. Tak, tak, dokładnie. Widziałem zdjęcia, więc wystarczy.
No, więc widziałeś zdjęcia, jakie ryby zostały, nie z tej rzeki dokładnie, jakie ryby zostały złowione.
Chyba że to nie z tej rzeki, nie?
Dzień przed waszym przyjazdem, a jak przyjechaliście, to po prostu ryba zastrajkowała.
Pewnie.
Więc
Dobra, bo czekają na nas, idziemy i tak jest.
idziemy, robimy zakończenie. Dzięki śliczne.
Kończymy.
Zanim przystąpimy do oficjalnego ogłoszenia wyników i wręczenia nagród, chcielibyśmy serdecznie podziękować wszystkim sponsorom dzisiejszych zawodów. Poproszę kolegę Daniela o wyczytanie naszych drogich, kochanych sponsorów.
Słuchajcie, ja się cieszę, że naprawdę od lat nasze zawody są tak dobrze postrzegane też również przez sponsorów, przez naszych przyjaciół, którzy no, przekazują fandy, którymi jesteście obdarowani. I jak co roku pozwolę sobie wymienić i podziękować w naszym imieniu i też waszym sponsorom Pucharu Warty. W tym roku, jeżeli chodzi o sponsorów, to byli nimi firma Trapper Fishing, firma Jackson, Pensjonat Gawra, Cadiz Sklep Muchowy, Jarosław Wierzbowski, Muszkarnia Fly Fishing, Fly House, Świat Wędkarstwa Muchowego, Woblery Siek, Smyk 24, drukarnia internetowa, Fly Art Fishing, Hubert Janeczek, sklep wędkarski Salar Fly Fishing, Waldemar Sowik, Waldi Przynęty Spinningowe, firma Relax, Lures International, Polis Warcie Wypożyczalnia Rowerów e-Bike, Hohe Ceramika, firma Elektrostatyk, Tomasz Pruś Woblery, Tobiasz Flyfing, Muchy Szczerbakowe.pl, Waldi Przynęty Spinningowe, Robert Karlewski Dress Code, firma Salix Alba Wojtek Łopatka, Spływy kajakowe Poliswarcie, Łowisko wędkarskie Żywiec Moszczenica, Andrzej Zawada, Murki Bajs Woblery, PZW Okręg Częstochowa, Przemysław Półtorak Górskie Rzeki i firma Kenar Artur Janoszka. Oprócz tego chciałem podziękować naszym patronom medialnym. Grzegorz Marcinów Fly Fishing,
Sztuka Łowienia i w wędkarskim pudełku Piotr Madura. Ja w imieniu nas wszystkich, szczególnie organizatorów, chciałem jeszcze raz podziękować i wielkie brawa dla sponsorów i dla wszystkich.
Teraz
Piotr Mikołaj.
siódme miejsce
Wierzbowski Jarosław.
i plecak Jacksona.
Możesz teraz uprawiać stacjonarną muchę na krzesełku. Ziemek ci wytłumaczy.
Szóste miejsce.
Jakub Ludwiniak.
O, następny ludzie.
Będziesz miał na czym siedzieć. Piąte miejsce. Uniesiesz? Czwarte miejsce.
Roman Kotowski.
Trzecie miejsce, czapka, koszulka i kubek.
Przemysław Bednarski.
I voucher dla przewodnika Górskie Rzeki. Drugie miejsce.
Chciałbym to zauważyć, że te nagrody miały być za pierwsze miejsce, ale pierwsze miejsce wygrał zawody Daniel Kasprzak jako członek zarządu koła klubu. Zrezygnował z tych nagród, zrzekł się tych nagród.
Zrzekł się tych nagród.
I te nagrody z pierwszego miejsca przechodzą na drugie, drugie na trzecie i tak dalej. Dlatego tę nagrodę jako za pierwsze miejsce teoretycznie za drugie miejsce wygrał Sławek Szemiczek.
Gratuluję.
Chciał wygrać kiedyś Puchar Warty, wygrał, ale to tylko puchar zostaje.
Słuchajcie, ja muszę coś powiedzieć, jedną rzecz, ponieważ ja startuję w tych zawodach tak rekreacyjnie, powiedzmy, łowię sobie te półtorej, dwie godziny i zjeżdżam do bazy, zajmuję się, tu pomagam chłopakom. I to był mój ostatni start w Pucharze Warty jako zawodnika, bo powiem nieskromnie, wśród wielu mistrzostw w okręgu, i indywidualnych, i drużynowych, i różnych typów zawodów, brakowało mi w kolekcji tego właśnie pucharu, z którego jestem bardzo, bardzo dumny i bardzo, bardzo szczęśliwy. Także to był mój, panie prezesie, ostatni start w Pucharze Warty jako zawodnik.
Poświęcasz to pamięci Tomka, tak?
I oczywiście poświęcam to zwycięstwo pamięci Tomka. Dziękuję ślicznie.